Szanowni Państwo, kolejna recenzja, produkt od włoskiej firmy Mafra, LABOCOSMETICA. Jest to Cupido, czyli taki trochę sealant, trochę jakaś nanopowłoka. Produkt generalnie jest skierowany na te lakiery, na których nie możemy użyć powłok ceramicznych. No i co? Mi nie pozostaje nic innego, jak teraz Was zabrać do części praktycznej i pokazać Wam, jak tym produktem się pracuje. Zapraszam do oglądania.
Moi drodzy, Cupido. Ja może gdzieś go sobie tutaj postawię i mi nie spadnie. Produkt ma być takim nanosilantem. Mamy tutaj gdzieś na etykiecie coś o elastomerach. Generalnie ten opis jest taki bardzo obszerny i wydaje mi się mało zrozumiały. Jest w języku angielskim, nie chcę się zagłębiać w terminologię, ale produkt nadaje się na lakiery tam, gdzie nie możecie położyć z różnych względów powłoki ceramicznej. Jego aplikacja, moim zdaniem, zdecydowanie lepiej wypada poprzez tradycyjny aplikator, tak jak przy powłokach ceramicznych. Następnie po chwili docieracie i jest temat zamknięty. Ale to docieranie nie jest bajecznie proste i właśnie to jest ten kłopot, ponieważ taka pierwsza styczność fibry z tym produktem, mamy wrażenie, że jest bardzo ciężko nam to dojechać, że jest tępawo. Dopiero później, jak już przełożymy sobie fibrę na drugą stronę, żeby to dopolerować, już jest ok, produkt jest śliski, zostawia fajne przyciemnienie. Jest też produktem, który z definicji nie powinien powodować powstawania waterspotów na lakierze, czyli możemy przyjąć, że nie będzie on tak hydrofobowy jak powiedzmy te produkty, które kropelkują, bardziej będzie nastawiony na taflę, ale przy sprawdzeniu zrobiłem sobie to na dwa razy właśnie. Rozlałem większą ilość wody, spada nam fajna tafla, produkt tak naprawdę osusza sam nam całą powierzchnię, tej wody zostaje naprawdę znikoma ilość, ale jeżeli rozpylamy ją z atomizera, no to widać, że są te kropelki, no ale z atomizera rozpylić inaczej się nie da, więc wydaje mi się, że to też ma tutaj jakieś spore znaczenie. Ale aplikacja, tak jak Wam wspomniałem, nie jest dramatyczna. Produkt swoją trwałość ma szacowaną od 4 do 9 miesięcy. Te 4 powiedzmy to jest przy takim niezależnym zabezpieczeniu, a ta kolejna ilość to już jest w momencie, kiedy go warstwujemy lub nakładamy na inne zabezpieczenie. Osobiście Przetrwał u mnie około miesiąca, jako niezależne zabezpieczenie, jako taki quick detailer jeszcze wtedy nakładany. Na pewno ten produkt nie lubi ciepłych elementów. Naprawdę delikatnie ciepła maska i będziecie mieli problem z docieraniem. Jeżeli chodzi o to aplikowanie go tak jak kudeka, to tutaj zapomnijcie, że da się go na ciemnych lakierach dotrzeć, ponieważ ta praca gdzieś tam powoduje, że powstają nam smugi, dlatego lepiej jest go równomiernie rozłożyć po prostu aplikatorem i o tym pamiętajcie, bo później to się na Was zemści. No i co? Cenowo w okolicach 114 zł, z tego jak dobrze pamiętam. Zapach taki mocno chemiczny. No i tutaj mówię, ta trwałość do 9 miesięcy, no mogłoby być ciężko. Ja uważam, że to takie no 4 miesiące mogłoby poleżeć faktycznie przy dwóch warstwach, powiedzmy, na takim jałowym lakierze, ale też jego curing time, czyli czas tego utwardzania w momencie, kiedy możemy auto wypuścić, tutaj mamy opisane, że dopiero po jednej godzinie on wysycha, a taki curing time docelowy to jest 8 godzin do pełnego utwardzenia. No i oczywiście to może być kłopot, jeżeli chcecie po prostu po myciu wyjechać sobie szybko na dwór swoim pięknym samochodem. Wtedy no niestety trzeba troszeczkę poczekać. Jeżeli ktoś lubi szybko, łatwo i przyjemnie, no to nie do końca ten produkt będzie dla niego, ale oczywiście mówię, żebyście spróbowali sobie sami, sprawdzili, jak na tym się pracuje, bo może akurat ktoś stwierdzi, że ten produkt jest tym, czego szukał. Dziękuję Wam za uwagę i widzimy się już niebawem w kolejnych recenzjach. Mam nadzieję, że już nie w tym tutaj przybytku, tylko tradycyjnie, tak jak zawsze na beczce. Do zobaczyska.